Bieg uliczny wpisał się już na stałe w program obchodów święta parafii Matki Bożej Różańcowej w Chrzanowie. Od pierwszej edycji jego patronem był papież Polak Jan Paweł II. Tradycyjnie biegi odbywały się w kilkunastu kategoriach, od przedszkolaków po dorosłych. Jednak największe emocje tego dnia wśród kibiców i uczestników wzbudziły wyścigi sztafet szkół podstawowych i gimnazjów. W kategorii szkół podstawowych wystartowały 4 reprezentacje. Sztafety składały się z 12 uczestników, 6 dziewczynek i 6 chłopców, reprezentujących klasy od pierwszej do szóstej. Najlepszy czas wśród nich uzyskała sztafeta ze szkoły podstawowej nr 1. Drugie miejsce zajęła reprezentacja szóstki, zaś trzecie dziesiątki. Tuż za podium uplasowała się sztafeta ze szkoły podstawowej nr 3. Podczas biegu wystartowały także 3 sztafety reprezentujące gimnazjum. Tu podobnie jak wśród szkół podstawowych, każdą klasę reprezentowały dziewczęta i chłopcy. Pierwsze miejsce w tym biegu zajęło gimnazjum zespołu szkół nr 2. Srebrne medale wywalczyło gimnazjum nr 1, zaś trzecie gimnazjum działające przy zespole szkół nr 3. Bieg w kategorii kobiet od 16 do 21 lat wygrała Natalia Pstrucha, druga była Kamila Heńczak, zaś trzecia Weronika Kulczycka. W starszej kategorii wśród pań pierwsze miejsce zajęła Ewelina Densoł, a drugie Małgorzata Dziuba. W ostatnim biegu wystartowali mężczyźni, którzy ścigali się na dystansie 4 okrążeń, czyli około 2 km. Wygrał najmłodszy uczestnik biegu, 14-letni Jakub Bańdo z gimnazjum nr 2. Drugą lokatę wywalczył Damian Dymanus. Wiceburmistrz Chrzanowa Robert Maciaszek był trzeci. Organizatorzy biegu, parafialny oddział Akcji Katolickiej działającej przy parafii Matki Bożej Różańcowej oraz Szkoła Podstawowa nr 1 przygotowali dla najlepszych puchary, dyplomy oraz pamiątkowe nagrody. W sobotę odbył się także wernisaż wystawy prac namalowanych przez utalentowanych parafian. Z kolei niedzielę już tradycyjnie uświetniły występy artystyczne dzieci i młodzieży.
Dziękuję.